Szczęść Boże, ksiądz Ryszard Halwa. Państwa moim gościem jest pan Paweł Czyż, rzecznik Zjednoczenia Chrześcijańskiej Rodziny. Witam serdecznie.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Panie rzeczniku, chciałem, żebyśmy dzisiaj porozmawiali między innymi o roszczeniach żydowskich, bo wiemy, że była ustawa w Sejmie, która przeszła. Jaki jest kolej rzeczy? Bo wiemy, że ustawa mówi o tym, że po 30 latach przedawniają się roszczenia, a wiemy, że to mają być roszczenia bezspadkowe. To tak jakby katolik zostawił majątek w Ameryce, nie miałby rodziny i Kościół katolicki by przejmował to. Proszę to wyjaśnić widzom.
To znaczy, proszę księdza, pierwsza istotna kwestia to chciałbym, żebyśmy nie mówili o roszczeniach żydowskich, tylko w ogóle o kwestii reprywatyzacji.
Bo to dotyczy różnych innych.
Jeżeli już mamy rozmawiać o problemie z reprywatyzacją, to problem reprywatyzacji dotyczy obywateli polskich różnych narodowości, również polskiej. Bo do tej pory państwo polskie przez 30 lat od 1989 roku w dużej części nie zadośćuczyniło rodzinom polskich ofiar, polskich, jeżeli chodzi o narodowość II wojny światowej i rozmaitych zbrodni komunistycznych i przejmowania majątku polskich rodzin, na przykład na podstawie dekretu Bieruta.
Bieruta, tak.
Więc jeżeli chcemy rozmawiać o reprywatyzacji, to rzeczywiście powinniśmy rozmawiać o zwrocie. Jeżeli za tym są jacyś spadkobiercy byłych obywateli II RP, bo ważnym tutaj elementem również jest to, że ci Polacy, którzy zginęli przecież z rąk niemieckich narodowości żydowskiej, byli obywatelami II RP. I to jest bardzo istotna kwestia, ponieważ zgodnie z prawem międzynarodowym no, mienie bezspadkowe przechodzi na Skarb Państwa.
Czyli byli Polakami de facto.
No to mamy też wiele przecież przypadków obywateli polskich narodowości polskiej i ten majątek również przechodzi jak gdyby na państwo polskie. Osobną kwestią są roszczenia rozmaitych organizacji, że za te osoby i za ewentualnych spadkobierców, których nie ma,
Bo gdyby byli spadkobiercy, to oni by przejmowali ten majątek, prawda?
no i tutaj powinna być taka zasada, że jeżeli są spadkobiercy, to ten majątek w naturze bądź też finansowo powinien zostać zwrócony.
Przechodzi na tych, którzy... Tak.
Natomiast nie może być tak, że my będziemy wypłacać jakimś organizacjom międzynarodowym jakieś środki za zbrodnie niemieckie. Więc trzeba jasno sobie to powiedzieć. Jeżeli chodzi znowu o podnoszony argument przez władze Izraela, na przykład przez ministra spraw zagranicznych Izraela, pana Jaira Lapida, o tym, że my tutaj przez rozwiązanie tej sprawy z kodeksem postępowania administracyjnego i 30-letnim okresem na zgłaszanie tych roszczeń, pan minister Lapid wiąże to w jakiś sposób z pamięcią o Holokauście, no to to już jest przekroczenie wszelkich norm moralnych, bo
No tym bardziej, że wiemy, że Niemcy powinny zadośćuczynić za zbrodnie. I nam, i Żydom, i innym.
to jest tak, że jeżeli rozgrzebujemy kwestię roszczeń obywateli, podkreślam, większości polskich przedwojennych, narodowości żydowskiej, to mamy problem gotowy w wielu krajach, które powstały po zmianach granic i w czasie I wojny światowej, i II. Nie wiadomo, czy w ogóle powinniśmy się tym zajmować, bo to może stworzyć bardzo dużo lokalnych problemów, których możemy nie chcieć. Natomiast trzeba powiedzieć sobie jasno, że czas zakończyć ten problem. Dobrze się stało, że ta ustawa została przyjęta przez parlament. To obszczekiwanie w mediach lewicowych izraelskich powinniśmy ignorować.
I oczekiwanie przez opozycję też PO.
Natomiast jeżeli chodzi o roszczenia związane z tak zwanym marcem 1968 roku, no to ja podkreślam, że decyzje wtedy podejmowali komuniści sterowani z Kremla. Więc trudno by było teraz powiedzieć, że my mamy znowu odpowiadać za niesuwerenne decyzje jakiejś wąskiej grupki polskich komunistów. Tak wspomniałem, jeżeli są spadkobiercy mienia różnych narodowości, powinniśmy je zwracać. I tutaj musi być jasna reakcja na ten antypolonizm, który jest uprawiany przez obecny centrolewicowy rząd izraelski.
No bo wiemy, że Polacy narażali swoje życie na utratę i w Polsce, za granicą, gdzie indziej, a teraz oni nas atakują i niesłusznie żądają dużego majątku.
Jest istotny problem, tak z punktu widzenia polskiej polityki historycznej, gdzie pokolenie żołnierzy Armii Krajowej już odeszło. Tak samo ten problem istnieje w Izraelu. My w Polsce mówimy tylko i wyłącznie, czy w przestrzeni publicznej mówi się o żydowskiej organizacji bojowej lewicowej. Natomiast były przecież w Polsce formacje tak zwanego Bejtaru prawicowego. To były osoby, które były szkolone przez Wojsko Polskie. I wspomagaliśmy nawet w czasie II wojny światowej Żydów w tym, aby wywalczyli sobie swoje państwo. Słynna decyzja generała Andersa, który nie widział dezercji blisko 4000 żołnierzy polskich narodowości żydowskiej, którzy zostali w Palestynie, aby walczyć o swoje własne państwo. Więc wspomagaliśmy naszych obywateli, którzy z jakichś przyczyn wybrali, że ich miejscem do życia powinna być Palestyna. Natomiast jest pewien problem również z roszczeniami pod adresem jednak rosyjskim, bo ja zwracam uwagę, że w Katyniu zginęło blisko 400 oficerów Wojska Polskiego narodowości żydowskiej. Więc tu jest kwestia jeszcze nierozliczona ze Związkiem Socjalistycznych Republik Radzieckich. I też powinniśmy,
Czyli to przeszło na te obecne republiki, które istnieją tam, gdzie na tym terenie, gdzie straciliśmy tych
nie, generalnie jeżeli uznamy, że Polska de facto była w stanie wojny ze Związkiem Socjalistycznych Republik Radzieckich, to mnie dziwi, że mówimy tylko o roszczeniach pod adresem Niemiec, a zapominamy o całym Wschodzie. Przecież myśmy ponieśli również bardzo wielkie straty, również osobowe.
duże straty.
Podkreślam, jeżeli jesteśmy w stanie odnaleźć spadkobierców ofiar II wojny światowej, to powinniśmy taki majątek zwracać, ale nie mogą być to osoby, które rzekomo żyją i mają po 130 lat. Tak się w Warszawie zdarzało, że kamienice były zwracane jakimś sposobem i to jeszcze przez sądy.
Tak.
Więc dobrze się stało, że jest nowelizacja kodeksu postępowania administracyjnego, natomiast w moim przekonaniu rozgrzebywanie tej kwestii ma na celu tylko i wyłącznie osłabianie polskiej pozycji na arenie międzynarodowej, bo to żadnego problemu nie załatwia. No, możemy się zastanowić, czy nie powinniśmy częściowo tych środków z mienia bezspadkowego, które uzyskało państwo polskie, zainwestować na przykład w świadomą politykę historyczną, na przykład wymiany z młodzieży, z żydowskiej polskiej, aby budować dobre relacje, ale na prawdzie.
Żydowskiej, polskiej. No bo wiemy, że młodzież żydowska jest często indoktrynowana przez niektóre środowiska żydowskie. Przecież oni mają w Ameryce szczególnie swoje szkoły i tak dalej. I najczęściej tam się mówi źle o Polsce. I dlatego to, co pan wspomniał, to ta wymiana byłaby może dobra.
Czy problem polega na odejściu pokolenia zwolenników opcji prawicowej w Izraelu. To byli starsi ludzie, którzy przybyli tam na przykład z wojskiem Andersa, ich już po prostu fizycznie nie ma. A w związku z tym, że przez wiele lat była blokowana ta narracja o prawicy żydowskiej, na przykład o Bejtarze. Premier Izraela Menachem Begin przecież był członkiem Bejtaru. O tym się w ogóle nie mówi, że tu była pomoc ze strony państwa polskiego i II Rzeczpospolitej w tym, aby budować zręby dla państwa, które później zostało nazwane Izraelem. I tutaj taka mała dygresja. Ja pamiętam, jak w 1920 roku, to wiadomo z historii, poseł polski Izaak Grünbaum
Czyli pochodzenia żydowskiego.
tak, wzywał w 20 roku z mównicy sejmowej do obrony Polski przed bolszewizmem. Był posłem chyba trzech kadencji, w 1935 roku wyemigrował do Palestyny i jest ojcem założycielem, podpisany jest pod deklaracją niepodległości Izraela. Człowiek wykształcony tutaj w Polsce. Zresztą ukończył chyba Uniwersytet Warszawski nawet. Jakby on się dzisiaj czuł, słysząc ten antypolonizm ministra Lapida, no w moim przekonaniu byłby oburzony. No, trzeba sobie powiedzieć też również, że część asymilowanej elity żydowskiej tutaj na terenie Polski, która pozostała przed II wojną światową, została rozmyślnie w pierwszej kolejności wymordowana przez Niemców i komunistów radzieckich.
I niektórzy Żydzi, są tacy Żydzi obecnie, którzy bronią polskości, którym nie podoba się ta strategia, powiedzmy taka polityczna rządu Izraela.
Są Polska jako terytorium była krajem tolerancji przez 8 wieków. No przecież żyliśmy wspólnie.
I nadal my jesteśmy najbardziej tolerancyjni, bo mówi się u nas, że jest antysemityzm. Nie, my bronimy, powinniśmy bronić swojej godności, swojego honoru, prawdy historycznej, ale wiemy, jak wielki antysemityzm w Niemczech czy w innych krajach Zachodu.
Znaczy trzeba powiedzieć tak, że Polacy ułatwiali osobom narodowości żydowskiej funkcjonowanie również w sferze społecznej i politycznej, tworząc jak gdyby zręby dla późniejszego wytworzenia się państwa Izrael. Trzeba przypomnieć, że w zaborze austriackim Polacy pełnili funkcję namiestników, tak? Nawet premierem Austro-Węgier przez jakiś czas był Kazimierz Badeni. To stworzyło pewną sytuację, gdzie elita polska zamieszkująca na tym terenie i żydowska mogła się rozwijać, uczyć chociażby demokracji i parlamentaryzmu i wzajemnie wspierać. Przecież tak naprawdę niepodległość Izraela i Polski wyszła jednak z zaboru austro-węgierskiego, gdzie poziom tej wolności i możliwości dla rozwoju był o wiele szersze. O tym się celowo nie mówi. Nie mówi się o pozytywnych związkach Polaków i Żydów, no, jak chociażby no, słynny Jankiel teraz odchodzi właśnie do historii w związku z tą narracją, którą uprawia pan Lapid, i tutaj powinna być bardzo jasna reakcja ze strony Ministerstwa Spraw Zagranicznych Polskiego i przypomnienie, że te ofiary tutaj na naszym terytorium, które zostało zajęte przez Niemców w 1939 roku, narodowości żydowskiej, byli obywatelami drugiej RP i to my mamy moralny obowiązek do upominania się o to, aby o nich pamiętać, a nie państwo, które powstało tuż po wojnie. Ponieważ nie możemy powiedzieć, czy osoby, które zginęły, zostały zamordowane przez Niemców albo komunistów radzieckich,
I my mamy brać na to odpowiedzialność za to.
życzyłyby w ogóle sobie tego, aby ktoś taki jak pan Lapid uderzał w państwo polskie. Ja w moim przekonaniu było sporo lekarzy, adwokatów zamordowanych w czasie Holokaustu, obywateli drugiej RP, którzy sobie nie życzyłyby tego typu wycieczek pod adresem państwa polskiego.
Czyli reasumując, ustawa jest bardzo dobra, związana z kodeksem postępowania administracyjnego, żeby nie było oddawania mienia spadkowego i praktycznie jeżeli ktoś ma spadkobierców, no to jak najbardziej powinien otrzymywać to mienie i jest to słuszne.
Naszym zdaniem powinna być tutaj nawet szybsza droga do oddawania tego mienia.
Tak.
I podkreślmy jeszcze raz, tutaj nie może być żadnej różnicy ze względu na narodowość. Jeżeli jest taka możliwość, to ten majątek powinien być oddany.
Tak, czy to Żydzi, czy Czesi, czy nie.
Podkreślam, osobom fizycznym, a nie jakimś organizacjom, które na tej bazie później budują chociażby czasami bardzo negatywną narrację o tym, co dzieje się w Polsce.
Nie związkom.
I w związku z tym czas docenić również wkład Polaków narodowości żydowskiej w odrodzenie się Polski, II Rzeczpospolitej. Trzeba mówić o ich wkładzie w demokrację przedwojenną, ale trzeba podkreślać, że oni czuli się obywatelami Polski i w tej chwili wydaje mi się, że te osoby byłyby jednak, podkreślę to jeszcze raz, oburzone tą narracją, która płynie od obecnych władz Izraela.
Czyli kończąc, cenimy tę strategię władz rządzących za tę ustawę, a należy zganić tych z PO i tak dalej, którzy krytykują, uważają, że o, co my robimy, a my musimy bronić prawdy historycznej, koniec.
Proszę księdza, no tutaj jest bardzo dobrym przykładem również kwestia Legionów Polskich. No mało kto wie, że 1/4 legionistów była pochodzenia żydowskiego. Tam Jeżeli chodzi o odznaczonych, to było ponad chyba 100 krzyży Virtuti Militari. Juliusz Kaden-Bandrowski pisał wiersze o żołnierzach Legionów narodowości żydowskiej, którzy polegli z myślą o wolnej Polsce. Więc należy po prostu mówić o prawdzie historycznej, nie ma się co przejmować czasami tym pohukiwaniem również środowisk związanych z Koalicją Obywatelską czy z Lewicą, ponieważ to wynika z ich narracji bądź też z braków wiedzy historycznej. No być może co niektórzy po prostu w PRL-u uczyli się historii, to jest efekt tego.
No prawdopodobnie tak, słaba była historia.
Natomiast no, trudno mi odpowiedzieć, jak wygląda teraz edukacja w Izraelu, bo być może również powinniśmy zainwestować poważne środki finansowe w kampanie promujące prawdę historyczną na terenie Izraela. Być może
A tym i powinno się wykorzystać tych Żydów, którzy bronią Polski przed atakami obecnie rządzących Izraelczyków.
dokładnie tak, bądź też rodziny, bo tak jak trzeba wspomnieć, 3,5 tysiąca żołnierzy armii Andersa pozostało w Palestynie. Oni mieli swoje rodziny, więc jest na kim budować, trzeba po prostu rzetelnej pracy i trzeba tej pracy w związku z tym, co dzieje się teraz, jeżeli chodzi o wypowiedzi pana ministra Lapida, trzeba tej pracy właśnie w Izraelu nad uformowaniem tej opinii, która tam jest o Polakach i być może czasami zwalczania antypolonizmu tam, który występuje.
Więc myślę, że ten temat był bardzo ważny, tym bardziej, że są ludzie, którzy nie rozumieją tego, na czym polega ta ustawa. Dziękuję bardzo Państwa. Moim gościem był pan Paweł Czyż, prezes Zjednoczenia, przepraszam, rzecznik Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin. Szczęść Boże, dziękuję.
Szczęść Boże, dziękuję.
Okej, to ten dla